Witajcie na kanale MaiGra, z tej strony Maciej. W dzisiejszym odcinku otwieram sobie drugiego pieseła. Pieseła z tarczą, który osobiście bardziej mi się podoba, nie tylko pod konceptem designu, ale również dlatego, że ma kozacką pineskę i kozacką figurkę. Myślę, że po wypakowaniu będzie mega lepsza, nawet na karcie musisz czekać, kły pokazywać. Fajny poksik. Eee... Pochwalę wam się, że otwieram, tfu, otwieram, nagrywam czwarty odcinek już w ciągu jednego dnia i powiem wam, jak niektórzy youtuberzy mówią, że otwieranie kart męczy, to uwierzcie mi, męczy. No dobra, przejdźmy jednak do openingu tego. A więc nasza Zamazenta, zwykła karta holograficzna. Powiem wam, że te promocyjne karty holograficzne wygląda, wyglądają naprawdę ładnie. Bardzo mi się podobają. Pokémon nic specjalnego. dwadzieścia mniej obrażeń, atak za sto trzydzieści cztery karty energii to jest bardzo dużo. Co prawda basic zwykły Pokémon, aczkolwiek zupełnie niegrywalna karta. Ładnie się prezentuje. Leci na stosik. Tutaj jest Zamazenta jako król. No i to wygląda dobrze, nie? To mi się naprawdę podoba. Tu możecie sobie porównać z Zacianem. Zacian taka chudzinka, nie? A tutaj mamy koksa, któremu ten mieczyk nic nie zrobi. Odstawię tam tego dziada, a tu go... Wow, no kamera. Wow. Fajny jest, naprawdę. Ten mi się podoba. I ta grzywa taka, taki konkret. Dobra, tu niech stoi, niech będzie na widoku. Zobaczmy jak pineska. No. Pineska też. Szczerzy kły. Fajny jest Zamazenta, naprawdę fajny. No i mamy te same paczki co w poprzednim odcinku. Jeszcze nie sprawdzałem. Kodzik dla Was. Czyli z tego co pamiętam, dwa razy Darkness Ablaze. A nie, patrzcie, jest Team Up. Jest Team Up zamiast Unbroken Bonds. A to dziwne. No to poukładajmy sobie. Niech będzie, że znowu Evolutions pierwsze, potem byłby Team Up. Darknessy na koniec. Dobra, jakoś tak. Nie pamiętam, czy to dokładnie tak było. Niech będzie, że tak było. W poprzednim odcinku trafiliśmy jedną ultra rzadką kartę. Był to Mega Venusaur E X. A w tym odcinku zobaczymy, czy też trafimy jakiegoś E X-a.
O, tu już rogi są dobrze wycięte. E, Potion, Double Colorless, Oak, Nidoran, Vulpix, Sandshrew. Zawsze będę lubił otwierać Evolution, naprawdę zawsze. Magnemite, Porygon jest naszym reversem. Ostatnią <laughs> kartą jest Misty Determination. O ja cię. Ładnie. No, bombowy drop. Super, bardzo mi się podoba. Co prawda w tamtej kolekcji była Misty Determination, więc ta pewnie pójdzie na jakąś wymianę czy coś, ale no, bardzo ładna karta. To zaczynamy grubo. Zobaczymy, jak skończymy. No. Team-upa kompletnie nie znam, powiem wam. Nie wiem, co to jest dobrego, a co nie. Raz, dwa, trzy, cztery, bo to jest Sun and Moon. Stalowa Energia. Aha, Sabrina tutaj była, Torracat, Jynx, Litten, czyli mamy ewolucję kota, latająca mysz, Mareep, Vulpix, Joltik, Plastuś, super. Pancham, Plastuś i Muk. To jest zużyta plastelina, którą wrzucacie do ścieków. Czyli nic specjalnego. To odłożę sobie tu na bok. I Burning Shadow. Zobaczymy, czy trafimy Rainbow Charizarda. Uwaga, spoiler alert, pewnie nie. Kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale dobrze, że dają takie fajne paczki. Naprawdę dobrze. Porygon, Metapod, Lana, Duskull, Espurr, Morelull, Porygon. Zawsze mamy Porygona. Charmander, Stufful i Tangela. Nie, Tangrowth. To jest ewolucja Tangeli Tangrowth. Od wzrostu. No i dobra. I wracamy teraz do Sword and Shielda. Tu by można było coś trafić ciekawego. Zobaczymy. Tu kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj energia walcząca, balon, Pokekit, Heatmor, Gastly. Wiecie, że ja chyba Huntera ciągle nie mam? Sizzlipede, Snom, Mawile, Ferroseed i Mudsdale. Czyli tutaj nic. Tururururu. Co my tu mamy? O, dwa razy Eternatus. Wtedy mieliśmy Charizarda i Eternatusa i wiadomo, że Charizard to tam jest łe, nic nie będzie. A dwa razy Eternatus to może coś będzie fajnego. Raz, dwa, trzy, cztery.
Energia elektryczna, Staravia, Zweilous, Pupitar, Teddiursa, Rookidee, Torchic, Trapinch, Jigglypuff, Dracovish i Blaziken Holo. Czyli slot holograficzny nam się uzupełnił. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. I ostatnia paka, Darkness Ablaze. No, dajcie nam coś ciekawszego, dajcie nam coś ciekawszego. Kod. Raz, dwa, trzy, cztery. O, chyba tam nic nie było. Woda, Pupitar, Zweilous, Fossil, Fletchling, mister Mime, Aaron Torchic, Rookidee, Morelull jako nasz Reverse i ostatni jest zwykły Delcatty. Czyli w tym boksie tak samo jak w poprzednim, z tego co pamiętam, chyba że się mylę. Czyli jedna ultra rzadka karta, tam był Mega Venusaur, i jedna holograficzna karta i tam nie pamiętam co było. Tapu Koko chyba? Nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam. Czyli co? Na sześć paczek, jedno duże trafienie, jedno małe. Dwa białe kody, o tak sobie. Tak sobie, naprawdę tak sobie. Do tego pies. Do tego drugi pies. I tak się prezentują nasze wyniki z tego dużego boksa. Ła. Napiszcie, czy kupowaliście tego boksa, czy nie. Czy macie zamiar. Ja na dzisiaj się z wami żegnam. Zostawiajcie lajki, subskrybujcie kanał. Na dzisiaj tyle. Hej, cześć!